Eightpins to austriacka firma. Opracowujemy i produkujemy nasze sztyce tutaj w Enns, mieście w Górnej Austrii. Mamy własny warsztat CNC i linię montażową i naprawdę udało nam się przywrócić pewne technologie do Europy, aby produkować teleskopowe sztyce. Nazywam się Andreas Heimberger, jestem CEO w Eightpins. Założyliśmy Eightpins w 2016 roku i jako pasjonat jazdy próbnej i kolarstwa górskiego już wtedy wiedziałem, wow, integracja z ramą ma prawdziwy potencjał. To naprawdę fajne rozwiązanie, ponieważ sztyce wtedy miały problemy. Były mocowane za pomocą 120-letniego standardu montażu, niestety wciąż używanego dzisiaj. Naprawdę dostrzegliśmy potencjał, aby opracować rewolucyjną nową teleskopową sztycę i dokładnie to zrobiliśmy. Wprowadziliśmy nasze pierwsze sztyce z Liteville. Po tym marki takie jak Rotwild, Ghost i Bulls dołączyły jako klienci. W przeciwieństwie do normalnej teleskopowej sztycy, gdzie rura jest wkładana w rurę i w kolejną rurę, sztyca 8 pin używa rury siodłowej ramy roweru jako obudowy. Oznacza to, że mamy tylko jedną rurę, która porusza się w i z rury siodłowej ramy. Daje to bardzo czysty, zintegrowany wygląd, dużo skoku sztycy i szeroki zakres regulacji wysokości. Nie tylko wygląda szczególnie dobrze, ale także oferuje wiele technicznych zalet. Zaletą Eightpins jest duże nakładanie się rury sztycy w tulejach. Oznacza to, że sztyca nigdy się nie blokuje, zużycie jest zmniejszone, a powierzchnia naszych tulei jest znacznie większa w porównaniu do normalnych sztyc. Dlatego sztyca niezawodnie opuszcza się pod każdym obciążeniem, umożliwiając maksymalną wydajność na szlaku. Regulacja wysokości siodła na sztycy 8 pin jest prawie tak łatwa jak regulacja fotela samochodowego. Dźwignia regulacyjna pozwala nam łatwo dostosować wysokość sztycy. A dużą zaletą jest to, że rowerzysta zawsze otrzymuje indywidualny maksymalny skok dla swojego wzrostu. W tym przypadku do 228 mm lub jeśli zmniejszymy wysokość do minimum, około 170 mm maksymalnego skoku. Podczas regulacji masz dużą zaletę, że nie musisz martwić się o wyrównanie nosa siodła przy ustawianiu wysokości. I kolejną dużą zaletą jest to, że kabel w ramie zawsze pozostaje w tym samym miejscu. Oznacza to, że nie musisz martwić się o kabel przy regulacji sztycy i nie możesz go uszkodzić, jak to bywa w przypadku normalnych sztyc.
Nazwa Eightpins pochodzi od naszego mechanizmu blokującego z 8 pinami. To nie jest jak normalna sztyca. Za tym stoi mechaniczne blokowanie. Oznacza to, że sztyca nie blokuje się hydraulicznie jak normalna sztyca. Ale mamy mechanizm, który może blokować sztycę w krokach. Oznacza to, że mamy 8 pinów, które blokują i odblokowują sztycę. System jest niezwykle niezawodny. Żadne powietrze nie może dostać się do komory olejowej i zapewnia szczególnie wyraźne sprzężenie zwrotne. Sztyca blokuje się bardzo precyzyjnie. Razem z niskim oporem ruchu siodło można łatwo opuścić przez każdego rowerzystę. To dużo więcej zabawy i wydajności na szlakach. W Eightpins każdy rozmiar ramy rowerowej ma swoją własną długość sztycy. Oznacza to, że rama w rozmiarze S dostaje sztycę S, a rama w rozmiarze M dostaje sztycę M. Sztyca rośnie wraz z rozmiarem ramy. Mamy dużą zaletę, że każdy rozmiar sztycy ma szeroki zakres regulacji wysokości między 100 a 150 mm. I dzięki temu schematowi rozmiarów możemy pokryć ponad 99% wszystkich rozmiarów rowerzystów standardem sztycy 8 pin. Nie tylko praktyczne, ale także lekkie. Sztyce 8 pin mają mniej komponentów niż normalne sztyce, a integracja faktycznie sprawia, że system jest lżejszy. Jesteśmy około 120 do 250 gramów lżejsi niż porównywalne sztyce o podobnym skoku. Oznacza to, że sztyca 8 pins w rozmiarze ramy L z 228 mm skoku ma około 550 gramów wagi systemu. Integracja sztycy pozwala na bardzo dużą średnicę sztycy. 8 pins ma średnicę 33 mm na rurze sztycy. Oznacza to, że system jest również znacznie sztywniejszy. Gdy rowerzysta wspina się na wzgórze lub obciąża siodło, rura nie zgina się łatwo. W porównaniu do normalnych sztyc mamy około 50% mniej ugięcia, co oznacza, że nos siodła unosi się o 50% mniej, a zasięg zmienia się o 50% mniej niż w przypadku normalnych sztyc o porównywalnym skoku. Bieżąca obsługa sztycy 8 pin jest łatwa do wykonania. Po prostu zdejmij rurę siodłową na oliw, wyczyść, całość wraca w drugą stronę, wkręć, podłącz, gotowe. Wciąż jestem pasjonatem jazdy na rowerze i naprawdę cieszę się z jazdy na sztycy 8 pin. Zawsze możesz łatwo opuścić siodło bez rozpraszania się. Precyzyjne i wyraźne sprzężenie zwrotne dotykowe to po prostu świetna zabawa i daje mi naprawdę dobrą wartość dodaną. Na szlaku często trzeba reagować na przeszkody i szybko opuścić sztycę lub zmienić jej wysokość. Szczególnie podczas jazdy pod górę na rowerze elektrycznym możesz chcieć ustawić pośrednią wysokość. To działa bardzo dobrze z sztycą ośmiopinową.
A duży skok to ogromna zaleta. Naprawdę masz siodło z drogi podczas jazdy po szlaku i cieszysz się maksymalną swobodą ruchu na rowerze. To naprawdę absolutny komponent wydajności i zawsze przyjemność z używania na szlaku.